Nas jeszcze sołec wspomogą. Z tego co wiem, to jest przychylne spojrzenie pana burmistrza, jeśli chodzi o chodnik na Westerplatte, naprzeciwko kościoła. O Matko Boska on wygląda. Przy drodze.
To jest nasza droga, pani skarbnik, pani sekretarz.
Oczy, oczywiście, oczywiście.
Poruszę tę sprawę.
Pan, pan, pan mi pomoże?
No oczywiście.
Panie patrzą, panie patrzą. To dziękuję ślicznie, załatwiłam przy okazji swoją sprawę.
Dziękuję bardzo, ale właśnie chciałem jeszcze tutaj też dołączyć się niejako, bo tak samo jak my będziemy się tutaj szykować do konstruowania, no głównie pani skarbnik, pan burmistrz, ale my wkroczymy w odpowiednim momencie budżetu na przyszły rok, tak samo robi to powiat. No i powiat zazwyczaj też oczekuje jakichś sygnałów ze strony gmin, ponieważ ta praca układa się moim zdaniem dobrze w ostatnim czasie, nawet rzekłbym bardzo dobrze, z czego się należy cieszyć, no to trzeba też z tej dobrej współpracy korzystać i takich zadań, jak tutaj zostało wspomniane, ja tu od razu bym na gorąco dorzucił ulicę Reymonta, gdzie częściowo została, e, częściowo remont został wykonany i było obiecane, że tam będzie nowa nawierzchnia, więc warto, bardzo proszę Państwa radnych powiatowych o tym pamiętać. Wykluję, więc w, odpowiednie, w odpowiednim kierunku to zgłaszajmy. E, Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos jeszcze? Nie widzę. W takim razie, proszę Państwa, zbliżamy się powoli do końca. Jest sezon urlopowy. Dziękuję, że mieliśmy to kworum, mimo to, że z dnia na dzień praktycznie sesja była zwoływana. Dziękuję za obecność.